Oto dziesięć nierozwiązanych zagadek kryminalnych. jeden. Zagadka morderstwa JonBenét Ramsey, sześcioletniej Miss Piękności, która została znaleziona martwa w piwnicy swojego domu w Colorado w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, pozostaje nierozwiązana. dwa. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w Los Angeles kalifornijski seryjny morderca zwany Zodiac zabił co najmniej pięć osób i do tej pory jego tożsamość pozostaje tajemnicą. trzy. Zagadka morderstwa Elizabeth Short, znanej jako Czarna Dahlia, która została znaleziona zmasakrowana w Los Angeles w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, pozostaje nierozwiązana. cztery. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku grupa dziewięciu wspinaczy, w tym Rosjanin i siedmiu Polaków, zginęła w tajemniczych okolicznościach na zboczu K dwa, drugiej najwyższej góry na świecie. pięć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Austrii Józef Fritzl uwięził swoją córkę w piwnicy swojego domu i przez dwadzieścia cztery lata trzymał ją jako więźnia, będąc jej ojcem oraz ojcem ich sześciorga dzieci, w tym jednego, które zmarło po urodzeniu. sześć. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku w Chicago wybitny prawnik Clarence Darrow prowadził obronę Richarda Loeb i Nathana Leopolda, którzy zostali skazani za zamordowanie czternastoletniego Bobby'ego Frankse. siedem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku na Florydzie zaginął Jimmy Hoffa. Był przewodniczącym związków zawodowych Teamsters, jego ciało nigdy nie zostało odnalezione, a jego los pozostaje niewyjaśniony. osiem. W dwa tysiące siódmym roku w Portugalii zaginęła trzyletnia dziewczynka, Madeleine McCann, i mimo setek poszukiwań, jej los pozostaje nierozwiązany. dziewięć. W dwa tysiące trzynastym roku w Kanadzie Luca Magnate został skazany za zamordowanie i okaleczenie swojego kochanka oraz za zabójstwo i rozczłonkowanie Chińczyka. Wcześniej był poszukiwany przez policję w związku z wykonywaniem bestialskich filmów z mordów i tortur. dziesięć. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w Los Angeles dwoje starszych ludzi zostało zastrzelonych w swoim domu. Ich córka i jej przyjaciel zostali oskarżeni o morderstwo, chociaż po latach pojawiły się wątpliwości co do ich winy. Po więcej, polub i zasubskrybuj.